Druhu prezesie, komendant miejsko-gminy Zbigniew Kozieł melduje pododdziały do ćwiczeń zawodów sportowo-pożarniczych.
Dziękuję uprzejmie. Czołem druhowie!
Pododdziały baczność, pododdziały spocznij!
Koleżanki druhny, koledzy druhowie, witam wszystkich bardzo serdecznie na gminnych zawodach sportowo-pożarniczych. Dziękuję, że odpowiedzieliście na nasze zaproszenie, że dzisiaj będziecie rywalizować, bo w pewnym sensie jest to dzisiaj rywalizacja, ale to przede wszystkim sprawdzenie umiejętności, stanu wyszkolenia strażaków. Moi drodzy, sprzęt może być najlepszy, najnowszej generacji, najnowocześniejszy, ale najważniejsze są ręce do pracy. Tak samo i w tym przypadku liczą się ręce, liczy się wiedza, liczą się umiejętności. Wierzę głęboko w to, że wszyscy strażacy z gminy Włoszczowa takie umiejętności posiadają w celu ratowania życia i mienia ludzkiego. Na dzień dzisiejszy życzę zdrowej, sportowej atmosfery, walki fair play i oczywiście bezpiecznej. Wszystkiego dobrego. Gminne Zawody Sportowo-Pożarnicze dwa tysiące dziewiętnaście uważam za otwarte. Dziękuję uprzejmie.
Witamy pana starostę Dariusza Czkowskiego, członka zarządu Rafała Pacanowskiego, komendanta powiatowego P S P we Włoszczowie, brygadiera Krzysztofa Cioska. Witamy burmistrza gminy Włoszczowa, a zarazem prezesa Związku O S P R P we Włoszczowie Grzegorza Dziubka, przewodniczącego Rady Miasta we Włoszczowie Grzegorza Dudkiewicza. Witamy komisję sędziowską i wszystkich zawodników dzisiejszej imprezy.
dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku przeprowadzono we Włoszczowie gminne zawody sportowo-pożarnicze, w których wzięło udział czternaście drużyn, w tym osiem O S P, trzy kobiece drużyny pożarnicze oraz trzy młodzieżowe drużyny pożarnicze. Komisję sędziowską powołał komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej we Włoszczowie brygadier magister Krzysztof Ciosek. Sędzią głównym zawodów był młodszy brygadier magister inżynier Tomasz Szymański. Zawody rozegrane zostały w konkurencjach: ćwiczenie bojowe, sztafeta pożarnicza. Kolejność czołowych trzech miejsc w poszczególnych konkurencjach męskich drużyn pożarniczych przedstawia się następująco. Konkurencja ćwiczenie bojowe. Trzecie miejsce z wynikiem czterdzieści osiem pięćdziesiąt zajęło O S P Kurzelów.
Drugie miejsce z wynikiem czterdzieści trzy sześćdziesiąt O S P Łachów. Pierwsze miejsce z wynikiem czterdzieści dwa pięćdziesiąt O S P Włoszczowa. Konkurencja sztafeta pożarnicza. Trzecie miejsce z wynikiem sześćdziesiąt cztery dziesięć O S P Włoszczowa. Drugie miejsce z wynikiem sześćdziesiąt przecinek czterdzieści O S P Łachów. Pierwsze miejsce z wynikiem sześćdziesiąt trzydzieści O S P Wola Wiśniowa. Klasyfikacja generalna zawodów męskich drużyn, drużyn O S P przedstawia się następująco. Ósme miejsce z wynikiem łącznym sto trzydzieści dziewięć punktów zajęło O S P Konieczne. Siódme miejsce z wynikiem łącznym sto trzydzieści trzy sześćdziesiąt O S P Wola Wiśniowa. Szóste miejsce z wynikiem łącznym sto dwadzieścia osiem dziesięć O S P Międzylesie. Piąte miejsce z wynikiem łącznym sto dziewiętnaście dziesięć O S P Czarncy. Czwarte miejsce z wynikiem łącznym sto osiemnaście osiemdziesiąt O S P Bebelno. Trzecie miejsce z wynikiem łącznych, łącznym sto osiemnaście punktów zajęło O S P Kurzelów. Drugie miejsce z wynikiem łącznym sto sześć sześćdziesiąt zajęła O S P Włoszczowa. I pierwsze miejsce z wynikiem łącznym sto cztery punkty O S P Łachów. Kolejność czołowych miejsc w klasyfikacji zawodów kobiecych drużyn pożarniczych przedstawia się następująco. Trzecie miejsce z wynikiem łącznym sto trzydzieści siedem czterdzieści zdobyła kobieca drużyna pożarnicza z Kurzelowa. Drugie miejsce z wynikiem łącznym sto trzydzieści cztery zajęła K D P Włoszczowa. I pierwsze miejsce z wynikiem łącznym sto dwadzieścia dwa punkty zajęła kobieca drużyna pożarnicza z Łachowa.
Kolejność czołowych miejsc w klasyfikacji zawodów, zawodów młodzieżowych drużyn pożarniczych przedstawia się następująco. W grupie dziewcząt była jedna drużyna i zajęła oczywiście pierwsze miejsce z wynikiem łącznym osiemset sześćdziesiąt dwa punkty. Była to młodzieżowa drużyna pożarnicza z Włoszczowy. W kategorii chłopcy drugie miejsce z łącznym wynikiem dziewięćset siedemdziesiąt trzy punkty zajęła drużyna młodzieżowa drużyna pożarnicza chłopców z Kurzelowa. I pierwsze miejsce z wynikiem łącznym dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem punktów zajęła młodzieżowa drużyna pożarnicza chłopców z Włoszczowy. Podczas zawodów do komisji sędziowskiej nie wpłynął żaden protest. W czasie zawodów nikt nie uległ wypadkowi. Jednocześnie stwierdzam, że zawody zostały zorganizowane w sposób prawidłowy i profesjonalny. Protokół podpisał sędzia główny zawodów sportowo-pożarniczych, młodszy brygadier Tomasz Szymański. Dziękuję.
O wręczenie nagród proszę wystąpić dowódców poszczególnych jednostek.
Szanowni Państwo, powoli będziemy kończyć. Ja bardzo cieszę się, że te zawody przede wszystkim przebiegły bezpiecznie, w takiej przyjacielskiej, zdrowej atmosferze sportowej, tak można było rzec. Dziękuję Wam za Waszą obecność, ale pragnę pogratulować, pogratulować wszystkim, bo tak naprawdę, jeżeli popatrzymy na te czasy, to one są bardzo do siebie zbliżone. To pokazuje, że Wasza wiedza, umiejętności są na wysokim poziomie. Życzę Wam, aby ta wiedza i umiejętności były wykorzystywane tylko i wyłącznie na zawodach sportowo-pożarniczych, w ramach rywalizacji, w ramach konkurencji pomiędzy poszczególnymi jednostkami, a jeżeli już trzeba, to żeby ta wiedza, umiejętności były wykorzystywane w niesieniu pomocy drugiemu człowiekowi. Cieszę się niezmiernie, pragnę pogratulować młodemu narybkowi, bo to buduje, jeżeli widzimy starszych seniorów, którzy naprawdę już są zasłużeni, ratują ludzkie mienie i życie, ale widzimy ten narybek, to również jest piękne. Cieszymy się również z obecności pań, również po raz pierwszy na naszych zawodach są e, jednostki, które reprezentują panie. Ale moi drodzy, wręczałem tutaj puchar paniom z O S P Łachów i mówię, że myślę, że może wręczam przyszłym finalistkom albo mistrzyniom Polski, czego chyba wszystkim będziemy, wszyscy będziemy życzyć. Przypomnę, że kobieca drużyna pożarnicza z Łachowa będzie reprezentowała nie tylko gminę Włoszczowa, powiat włoszczowski, ale i województwo świętokrzyskie na ogólnopolskich zawodach sportowo-pożarniczych. Trzymamy za was kciuki. Moi drodzy, pragnę podziękować wszystkim obecnym. Dziękuję widowni, już się rozeszła co prawda, ale kibicowała, trzymała kciuki, ale w sposób szczególny pragnę podziękować Komisji Sędziowskiej, naszym kolegom z Państwowej Straży Pożarnej za to, że byliście dzisiaj z nami, panie y, przewodniczący, i sprawnie te zawody przebiegły. Myślę, że wszystko zostało już powiedziane.
Jakieś tam ambicje są na drugi rok. Ci, którzy są gdzieś tam bliżej końca, będą na początku. Mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej, czego sobie i Państwu życzę. I w tym miejscu, chyba że ktoś jeszcze będzie chciał zabrać głos, myślę, że słowa, że Gminne Zawody Sportowo-Pożarnicze dwa tysiące dziewiętnaście uważam za zamknięte. Wracajcie szczęśliwe do swoich, swoich jednostek, do swoich domów.